Odpowiadasz na trzy pytania, zgarniasz Labubu za darmo. Jesteś gotowy?
Ja jestem gotowy, lecimy.
Pierwsze pytanie jest takie. W którym roku Kopernik odkrył Amerykę?
Nigdy nie odkrył Ameryki. On odkrył to, że Ziemia, on twierdził, że Ziemia jest płaska chyba, czy jakoś tak to było.
Tak, dokładnie tak było. Dobra, drugie pytanie zaliczamy oczywiście. Bardzo dobrze, bardzo <laughs> dobrze.
No zajebiście.
Drugie pytanie jest takie. Czym zajmuje się wulkanizator?
Wulkanizator zajmuje się tym, że jakby on jest od takich wszystkich, jakby w aucie masz na przykład jakieś, nie wiem, wydech, coś tego typu. On wymienia wydechy na przykład, albo jakieś coś z silnikiem działa ogólnie, nie? Więc wiecie, to jest takie coś, nie? Takie bardziej, że bardziej opony czy coś w tym stylu, nie?
No.
No ogólnie koła, nie? Ja bym to zaliczył.
Zaliczamy? Zaliczamy? Weź tutaj, pokaż.
Tak jest.
Zaliczamy?
No zaliczamy, nie?
Dobra, zaliczymy. Trzecie pytanie jest takie. Z kim walczyli Amerykanie w wojnie secesyjnej? Ale cisza, cisza, cisza na planie. Nikt tutaj nie podpowiada.
Amerykanie w wojnie secesyjnej.
Cisza, cisza, cisza.
Poczekaj, muszę się chwilę zastanowić, dobra?
Mhm.
Muszę sobie przypomnieć.
Take your time, take your time.
No stary, nie wiem tego, nie?
<laughs>
Serio, nie pamiętam, kurwa. Tak serio, nie pamiętam tego, nie? Bo to serio już było tak troszeczkę.
No to niestety nie udało się, ale mamy dla ciebie jakąś nagrodę pocieszenia.
No dobra, boksie i walczyć.
Byłeś mega blisko, byłeś mega blisko.
Czyli sami ze sobą walczyć.
Tak, dzięki.